Zuchów ma ogniowa straż. Mają trąbka znów wesoło gra.
Postanowiliśmy o budowie tego obiektu w Dąbrówce Tuchowskiej ze względu na to, że mieściła się straż w jednym budynku razem ze szkołą. Jak wiemy, każdy wyjazd alarmowy to pośpiech, to wyjazd bojowego wozu i wielkie niebezpieczeństwo dla dzieci i młodzieży uczącej się w tym budynku. Ponadto kilka lat temu wraz z reformą oświaty pojawiła się potrzeba powiększenia liczby klas w związku z siódmą, ósmą klasą, która też weszła z powrotem do szkół podstawowych. Okazało się, że dzieci nie mają się gdzie uczyć i w tym momencie strażacy udostępnili swoje pomieszczenia. Pozostali tylko z jednym garażem, w którym stoi bus bojowy. Postanowiliśmy, że ta sytuacja jest trudna do rozwiązania, ale konieczna. I stąd pomysł na budowę remizy strażackiej razem z zapleczem społecznym, tak aby i strażacy, i szkoła, i cała społeczność miała jak najwięcej korzyści z takiej inwestycji.
Jesteśmy dzisiaj świadkami i cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w uroczystym wbiciu tak zwanym łopaty pod tą inwestycję, ale to jest przecież jedna z wielu inwestycji tutaj w regionie tarnowskim, w całej Polsce, gdzie dzięki wsparciu środków rządowych, inwestycji strategicznych w ramach Polskiego Ładu samorządy mogą zrealizować tak bardzo kosztowne inwestycje, bo wiemy doskonale, że samorządy nie udźwigłyby tego typu inwestycji.
Multifunkcyjne centrum stowarzyszeń. I ten pomysł, taki centrum stowarzyszeń, mi się wydaje, że to będzie ta taka główna, druga część. Zresztą nawet ostatnie słowa pani burmistrz, która mówi, że ta część ma być administrowana pod właśnie Domem Kultury. Myślę, że to jest właśnie taki mniej więcej rozłam, taki myślę, trzyfunkcyjność. Z jednej strony działalność społeczna typowo pod względem bezpieczeństwa, z drugiej strony działalność taka kulturalno-społeczna mieszkańców i myślę, że to właśnie nie tylko miejscowości Dąbrówki Tuchowskiej, że tu naprawdę dużo osób znajdzie pomysł. No i część taka administracyjna, gdzie ten sołtys no musi mieć takie pomieszczenie, żeby funkcjonować, a nie dokumenty tworzyć gdzieś w kuchni czy w korytarzu.
Cieszy to człowieka, że idzie ku lepszemu, prawda? Bo w myśl naszego powiedzenia, że Panu Bogu na chwałę i ludziom na ratunek, to idzie cały czas w dobrym kierunku. Kiedyś nasi rodzice wybudowali ten obiekt po drugiej stronie, pomimo to, że byli bardzo biedni. No i dzisiejsza determinacja strażaków doprowadziła do tego, że będziemy się cieszyć niedługo nowym obiektem.
Zgodnie z umową inwestycja będzie trwała 17 miesięcy. Oczywiście wierzymy w to, że nie będzie żadnych problemów i rzeczywiście za te 17 miesięcy będziemy mogli ją oddać do użytku. Myślę, że to jest dobry i realny termin, patrząc na zakres tej inwestycji.